Piękne przywitanie.
Walka!
Słuchajcie, żeby to usprawnić, dodamy dwie rzeczy. Będę zapowiadał walkę, która będzie walkowerem. Osoba wygrywająca nie musi już wychodzić na środek. Ta walka będzie po prostu ogłoszona, kto wygrywa. Druga rzecz, prosiłbym, aby osoby, które wiedzą, że będą toczyły następną walkę, żeby były jak najbliżej szranek, jak możliwie. Będziemy starali się to zapowiadać z wyprzedzeniem. Tylko przypomnę, następna para. Następnie Piotr Gocyła wygrywa walkę walkowerem, więc przygotowuje się Michał Ślusarczyk, Valentino Żulicz. Valentino, Ivan, when we read your name, please stand next to the list and be prepared for our next fight. We need to speed up. Stop! A więc wygrywa Adam.